Dobra, słuchamy. Józef jest? Powinni być chyba wszyscy.
Pisałem.
W jakiej formule dzisiaj ta analiza? Ci, co są przygotowani, to bardzo dobrze, ci, co nie, to wiedzą, jakie są konsekwencje. Leci fragment wideo, wy się wypowiadacie na ten temat, ja sobie będę też wyrywkowo pytał pewne osoby o to, jakie one mają wnioski i sobie o danym fragmencie będziemy dyskutowali. Nie ma żadnych dzisiaj grafik, nie ma żadnych animacji, jest tylko to, co wy widzicie i wy się dzielicie swoimi spostrzeżeniami w tych aspektach, których pisaliśmy na grupie. Co widzicie, jakie działanie wpływa na dane zależności, co można, co jest dobrze zrobione, a co można zrobić jeszcze lepiej, ok? Możecie się i zgłaszać i e, ja będę sobie wyrywkowo też zadawał pytania do konkretnych osób.
Norbert, ty i twoja drużyna musieliście, musieliście tutaj się bardzo szybko zameldować przy ulicy Małachowskiego. Trening już od godziny ósmej. Trudna sprawa tak wcześnie wstać, nie wiem, zdarzają się spóźnienia, spóźnialscy są karani.
Nie, raz, raz w tygodniu trenujemy o godzinie ósmej rano. Wynika to z organizacji pracy zespołu, z tego, że tak mamy skonstruowany plan lekcji. Myślę, że nie. Ja muszę przyznać, osobiście wolę te treningi od rana. To powoduje, że później mamy cały czas dla siebie, jest trochę czasu, żeby tak jak dzisiaj spotkać się na analizie, z tymi chłopcami porozmawiać. I też będę twierdził, że ten umysł zawodnika od rana jest taki świeższy, bardziej nastawiony na pracę. Nie są zmęczeni trudami dnia, szkołą, nie ma tego pośpiechu po lekcjach, że od razu gnają na, na trening. Tego czasu jest zawsze trochę za mało, a taka organizacja jak dzisiaj w środę powoduje, że, że ten czas jest i staramy się go optymalnie wykorzystywać. Też to powoduje, że przez jakiś fragment treningu mamy całe boisko do dyspozycji, więc też z tego korzystamy.
No też właśnie, spędziliście razem prawie trzy godziny, jakby nie patrzeć, bo półtorej godziny na boisku, po treningu także analiza. Dzisiaj, nie wiem, w specyficznej formie, czy zdarza wam się to robić naprawdę często? Bo oddałeś głos zawodnikom, to oni tak naprawdę mówili, co poprawić, co było dobrze, co nie najlepiej.
No myślę, że kluczowa jest taka zmienność bodźców dla zawodników i taka analiza jak dzisiaj jest jednym z takich bodźców, które wprowadzamy, żeby oddać odpowiedzialność, żeby wysłuchać też zawodników, co oni widzą, bo też pewne rzeczy z ich perspektywy będą wyglądały inaczej. My pewnych rzeczy też możemy nie wiedzieć, oni nas mogą w tym uświadomić, więc też chcemy ich słuchać. Natomiast chcemy oddawać odpowiedzialność za proces szkolenia. Chcemy też weryfikować ich wiedzę o piłce nożnej, w jaki sposób opowiadają o danej sytuacji, a w jaki sposób oni ją po prostu rozumieją, że dana rzecz wydarzyła się dlatego, że coś ktoś wykonał. No i też dzięki takiej formule jak dzisiaj, no, zmuszamy ich do, do myślenia, aktywujemy ich i też mam wrażenie, że taka forma jest dla nich ciekawsza, bo powoduje, że oni bardziej są w niej zaangażowani. Wszyscy muszą być gotowi, bo, bo nikt nie wie, na kogo zostanie skierowane pytanie. Każdy był dzisiaj przygotowany, miał swój zeszyt, swoją kartkę, swoje wnioski, żeby w dowolnym momencie analizy móc się nimi, móc się nimi podzielić.
Są zawodnicy bardziej wyrywni, bardziej chętni do tego, żeby tymi swoimi analitycznymi myślami się z tobą i z drużyną dzielić. Są też tacy pewnie nieco bardziej skryci. Czy to znaczy, że ich, nie wiem, trzeba wyciągać do odpowiedzi, czy może po prostu ich, do nich trudniej trafiają te taktyczne zawiłości piłki nożnej?
No myślę, że jak w każdej grupie, niezależnie czy prowadzi, pracujemy w Widzewie, czy w innym mniejszym klubie, czy będziemy pracowali w wielkim klubie na zachodzie, będzie ktoś bardziej otwarty, bardziej odważny do wypowiedzi publicznych, lepiej znoszący ewentualną krytykę, na którą się dana osoba naraża poprzez wypowiedź. No i będą osoby skryte, gdzie te informacje trzeba będzie od nich bardziej wydobywać. W tym wieku jest troszkę lęk już przed wypowiedziami publicznymi, bo gdzieś ta szyderka przysłowiowa w szatni już zaczyna się pojawiać, więc też trzeba takich osób, takie osoby pilnować, wyłapywać, kto ma problem i często takie osoby też trochę w początkowej fazie na siłę wyciągać przed tą przysłowiową tablicę, zmuszać do odpowiedzi, zmuszać do rozmowy, po to, żeby one przełamywały swoje bariery, no bo to też jest nasze zadanie, żebyśmy na boisku mieli pewnego zawodnika, pewnego swoich umiejętności, no to też tą pewność siebie staramy się budować tutaj na, na sali poprzez to, żeby on się wypowiadał, żeby go wzmacniać w tym, co on myśli, bo często też dzisiaj był taki przykład, że, że ktoś, kto jest Takim skrytym zawodnikiem. Dzisiaj się wypowiedział na dany temat, wypowiedział się w sposób jak najbardziej poprawny, zespół to zaakceptował, sztab to zaakceptował, więc no to też jest wzmocnienie jego poczucia własnej wartości, poczucia tego, że on po prostu patrzy w dobrą stronę.
Te różnice w twojej drużynie można też zaobserwować gołym okiem. Widzieliśmy to na placu treningowym. To jest chyba taki dziwny wiek, że jedni chłopcy są już wyżsi ode mnie czy od ciebie, a inni z kolei no, gdzieś, gdy do nas mówią, musimy wręcz kucać. Czy to jakby utrudnia też przeprowadzanie jednostek treningowych, ten moment dojrzewania dla każdego inny?
Nie nazwałbym tego, że to utrudnia. Na pewno taka jest charakterystyka tej kategorii wiekowej, że jedni dojrzewają fizycznie szybciej, drudzy, drudzy później, nie, więc, więc te różnice wzrostu są olbrzymie. No myślę, że kluczowa jest świadomość pracy na tym poziomie wiekowym i świadomość tego, żeby po prostu nie umknęło nam, że ten późno dojrzewający chłopiec, czyli ten mniejszy, być może czysto technicznie ma olbrzymi potencjał, natomiast na dzisiaj ciężko mu jest go przekazać, bo nad pewnymi rzeczami nie nadąża ze względu na swoją fizykę. No i też jest bardzo ważna w takich momentach nasza wyrozumiałość, cierpliwość po to, żeby dać mu czas, wesprzeć go w tym elemencie, dać mu minuty do gry, no bo on za chwilę, za rok, dwa dojdzie fizycznie do poziomu swoich rówieśników, no i być może będzie wtedy świetnym zawodnikiem. Natomiast ta odpowiedzialność polega na tym, żebyśmy dzisiaj takich chłop-, takim chłopcom dawali szansę gry, pomimo że na dzisiaj ich efekt w kontekście osiąganych wyników może być mniejszy, bo korzyści, które mogą dać drużynie, są po prostu mniejsze, co nie jest ich, ich winą, ale to nie umniejsza w żaden sposób ich potencjałowi.
Czy to może oznaczać, że dla drużyny trampkarzy ten wynik schodzi czasem na drugi plan, biorąc pod uwagę właśnie i etap rozwoju, i to, że ten poważny futbol, także ten futbol na najwyższym poziomie w Akademii dopiero przed nimi, czy no nadal trzeba mieć z tyłu głowy, że hej, zwycięstwa są ważne, hej, drużyna do lat piętnastu też może walczyć o, o poziom centralny i to nadal jest fajna stawka.
No myślę, że szczerze trzeba powiedzieć, że ten wynik jest istotny, bo, bo wszyscy wiemy, że chcemy wznosić się na wyższy poziom, podnosić sobie poziom rywalizacji, a możemy to zrobić tylko poprzez awans na poziom centralny i wszyscy w klubie chcemy to zrobić, zawodnicy chcą to zrobić, są świadomi tego, co, o co gramy, natomiast też bardzo ważne jest to, żeby do celu dochodzić drogą, jaką sobie założyliśmy, żeby nie zbaczać z drogi, że dzisiaj wszystko zmienimy tylko na to, żeby wygrać mecz, tylko po to, żeby awansować przysłowiowo po trupach do celu. Nie, mamy swoją filozofię, chcemy grać w określony sposób, chcemy dawać szansę tym zawodnikom późno dojrzewającym, chcemy na nich czekać.
I wynik ma być efektem tej pracy, a nie celem nadrzędnym. I o tym pamiętamy z realizacji naszego programu szkolenia, z realizacji tego, w jaki sposób gramy. Jesteśmy zadowoleni. No, musimy cierpliwie czekać na to, aż, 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 aż wyniki też, wynik, wyniki, które osiągamy, dobre, natomiast też musimy na pewne rzeczy w tej rozgrywce, w tabeli jeszcze chwilę poczekać. Natomiast najważniejsze, najważniejszy jest rozwój tych zawodników, więc wynik jest istotny, nie będę mówił, że nie. Natomiast najważniejszy jest, jest ich rozwój i trzymanie się blisko tego, czego sobie wszyscy tutaj w klubie założyliśmy.
Na chwilę jeszcze, już też zbliżając się do końca, wrócę do tej analizy, bo gdy oglądaliście fragmenty z meczu z S A P Andrespolią, wspomniałeś także, że i te fragmenty zostały przesłane zawodnikom, że wnioski też będą do ich wglądu, to znaczy, że ten kontakt na linii trener-zawodnicy nie kończy się tutaj na Łodziance, jest stały, te podpowiedzi taktyczne, te elementy szkoleniowe wideo są cały czas do ich dyspozycji także w domowych pieleszach?
Mhm. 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 Mamy grupę na WhatsAppie, na której się komunikujemy, mamy dysk Google'a, gdzie udostępniamy fragmenty wideo, czy pod analizę drużynową, taką jak dzisiaj widzieliście, czy pod analizy indywidualne, czy pod e, takie prezentacje z indywidualnego programu rozwoju, które zawodnicy sami wypełniają. Te fragmenty wideo, które dzisiaj widzieliście, na przykład były udostępnione wczoraj. No i zawodnicy mają około dwudziestu czterech godzin, żeby się spokojnie z tymi fragmentami zapoznać, sporządzić swoje wnioski. No i później się nimi dzielić, co wzbudza dyskusję, wzbudza kontrowersje. Jedni się z czymś zgadzają, drudzy nie, no ale o to chodzi w piłce, no, bo nigdy nie osiągniemy konsensusu, że jedno rozwiązanie będzie idealne w każdej sytuacji, ale pokazuje przede wszystkim to, jak myślenie może otworzyć postrzeganie pewnych sytuacji na boisku i otworzyć wyobraźnię i budować świadomość przede wszystkim zawodników.
Takie burze mózgów to najlepsza droga do rozwoju, no nie wiem, właśnie może taktycznego? Wy też to robicie, nie wiem, w grupie trenerów, masz wspomagających cię asystentów, oni też czasem, nie wiem, nie zgadzają się, powodują jakieś kontrowersje.
Hmm. Oczywiście mamy, mamy szeroki sztab, w którym dyskutujemy po każdym treningu, po każdym meczu. Każdy ma swoją wizję, każdy widzi pewne rzeczy po swojemu. Oczywiście czasem się nie zgadzamy, czy z pewnymi wyborami personalnymi, czy, czy środkami treningowymi, natomiast no to jest piękne, że, że ta dyskusja się tworzy, że możemy, mamy warunki do tego, żeby się wymieniać poglądami i też wzajemnie się rozwijać, tak jak zawodnicy się rozwijają wzajemnie dzięki sobie poprzez mocne środowisko treningowe. Im każda jednostka jest mocniejsza, tym poziom treningu jest wyższy, czyli każdy na tym korzysta. Tak samo my w sztabie, poprzez to, że sztab jest szeroki, że rozmawiamy, że patrzymy na siebie Jak ktoś rozmawia z zawodnikiem, w jaki sposób ktoś udziela wskazówek treningowych, w jaki sposób buduje środki treningowe, no to też jest to dla nas wzajemny rozwój.
No i tego rozwoju chyba wam pozostaje życzyć tylko i w całym tym sezonie, i w następnym sezonie, i trenerom, i zawodnikom. I dzięki, już ci nie kuszę tym kubkiem Arsenalu, bo tak zerkasz spod łba, ale no, chowam, zasłaniam.
Dobra.
Dzięki bardzo.
Dobra, dziękuję.